Hej, szczęść Boże, witam Was serdecznie w nowym tygodniu. W tym tygodniu niestety również nie będzie żadnego live'u, bo nagrywamy płytę kolędową w Krakowie, o czym mówiłem już tydzień temu w poniedziałek, także zachęcam Was do modlitwy, żeby ta płyta była piękna, żeby służyła jak najlepiej. I zaczynamy nowy tydzień z Aniołem Pańskim, który nagrywam wcześniej. Sięgamy do Słowa i co mamy dzisiaj w Słowie? Mówimy dzisiaj, że dopełnieniem udręk Chrystusa jest to, co dzieje się w naszym życiu. To był zawsze taki fragment, który był trudny do wytłumaczenia. Niektórzy zarzucali, że właśnie tak jakby ofiara Jezusa Chrystusa była niewystarczająca, dlatego potrzebuje jakiegoś dopełnienia, tak w życiu świętego Pawła, jak w życiu każdego, każdej z nas. Ale biorąc dalej to słowo, że wszystkie skarby mądrości i wiedzy są ukryte w Chrystusie, te tajemnice można po prostu Jemu zostawić. No bo taka też jest miłość. Nie chodzi o dopełnienie, że Jego ofiara jest niewystarczająca, tylko że On chce razem z nami żyć, razem z nami przeżywać te tajemnice, w których On ma udział, bo to są tajemnice święte, błogosławione, owocne dla nas. I w kontekście tego słowa czytamy też Ewangelię o uschłej ręce dzisiaj. Czytamy o oschłości u błogosławionego Humberta. I błogosławiony Humbert w kontekście głoszenia Słowa Bożego mówi dzisiaj: niektórzy są oschli, nieskłonni do pobożności, skruchy i uległości wobec Boga. Dusza moja, to jest z Psalmu 143, dusza moja jako ziemia bez wody łaknie Ciebie. Tymczasem Słowo Boże sprawia, że topnieje. Pośle słowo swoje i roztopi je. Co roztopi? Roztopi to, co jest oschłe. <laughs> Ciekawe, nigdy mi się to nie kojarzyło, że oschłość potrzebuje roztopienia. Że serce musi stopnieć. No ciekawe, to takie połączenie słowne, samego mnie to, przyznam, zatrzymuje i zaciekawia. Przypominam tylko i wracam do Ewangelii dzisiaj o uschłej ręce. Człowiek, który stoi na środku i Jezus, który pyta, czy w szabat Można źle czynić, czy dobrze czynić? Mówi to w kontekście tego, że faryzeusze uczeni w piśmie w ogóle uważają, że nie można nic czynić. A Jezus pokazuje, dobro trzeba czynić. Zawsze, wszędzie, także w szabat. I jeżeli ktoś jest oschły, nieskłonny do pobożności, skruchy, uległości wobec Boga, to potrzeba, aby stopniało jego serce, aby jego uschłe ręce, uschłe serce powróciły do życia. No z tą intencją tak się modlimy. Pomyślcie sobie, gdzie w was jest taka oschłość, która potrzebuje dotknięcia Bożego, żeby stopniało to, co oschłe. Ciekawe to jest. Gdzie w nas tego potrzeba, gdzie wokół nas tego potrzeba. Z tą intencją dzisiaj mówimy Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.